M-ai scăpat de tot ce-i rău, căci ești bun Dumnezeu, rana mea din piept tu mi-ai vindecat și prin dragostea-ți mare mi-ai dat har
W pamiętaniu. I kiedy Pan Jezus się zanurzył, to Duch Święty na niego zstąpił w postaci gołębicy. Niebo się otworzyło i sam Jan Chrzciciel stwierdził, że to jest Syn Boży. Głos z nieba objawił to również. Więc Pan Jezus się ochrzcił. Jeżeli ktoś czyta Biblię, to po prostu to jest ważny fragment. To jest jeden z elementów, dlatego, bo my naśladujemy Pana Jezusa. Naśladujemy Go po to, aby wypełnić Boże nakazy. Po to, aby być tymi ludźmi, którzy wybierają tą drogę Bożą w tych trudnych, skomplikowanych i coraz gorszych czasach moralnie.
Brat Stanisław, czy wierzysz w Pana Jezusa Chrystusa jako swego osobistego Zbawiciela i Zbawcę?
Tak.
Czy obiecujesz Jemu służyć przez całe swoje życie i do końca swojego życia czystym sumieniem?
Tak.
Na podstawie Twojej wiary i na podstawie Twojej obietnicy, której złożyłeś przed Kościołem i Bogiem, udzielamy Tobie chrzest. W imieniu Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Să mă scapi din adâncul cel rău, du-mă tu chiar la casa din stele, căci ești bun și măreț Dumnezeu. Hai și ia-mă în brațele tale, să mă scapi din adâncul cel rău, du-mă tu chiar la casa din stele.
07.2025 roku na podstawie publicznego wyznania wiary zostałeś ochrzczony przez zanurzenie w wodzie zgodnie z nauką Pisma Świętego na wzór pierwszych chrześcijan. List do Rzymian 6:4. Pogrzebani wtedy jesteśmy wraz z Nim przez chrzest w śmierć, abyś jak Chrystus wskrzeszony został z martwych przez chwałę Ojca, tak i my nowe życie wprowadzili. Więc dostajesz takie świadectwo.
O cede Și declar tuturor pe al meu Salvator, mărturisesc al meu crez prin botez. Hai și ia-mă în brațele tale, să mă scapi din adâncul cel rău.